Data przyszłorocznych wyborów prezydenckich zbliża się do nas wielkimi krokami, a mnie coraz więcej osób nagabuje o to, żebym coś w końcu powiedział o Arturze Bartoszewiczu, jednym z ludzi, którzy ewidentnie będą kandydatami w tych wyborach dla osób z tak zwanej prawej, konserwatywnej strony sceny politycznej. Do rozmowy z panem Bartoszewiczem namawia mnie wiele osób. Mam przygotowaną już nawet wstępną listę raczej trudnych i niewygodnych dla niego pytań, co do których na pewno chciałbym poznać jego odpowiedzi, ale cały czas się zastanawiam, czy zaproszenie go do takiego programu, czy zaproszenie go do takiej rozmowy nie byłoby jakąś formą jednak promowania jego nazwiska, promowania jego twarzy. Ten temat jeszcze muszę przemyśleć. Natomiast dla tych z was, którzy chcą poznać moje zdanie na temat jego i paru innych kandydatów przeznaczonych w przyszłych wyborach do tej obróbki tej naszej prawej strony, zapraszam was do wysłuchania fragmentu mojej wczorajszej rozmowy z Cezarym Grafem, gdzie właśnie o kandydatach w wyborach prezydenckich rozmawiamy. Miłego słuchania.
Teraz polskie piekiełko, polska polityka, Sławomir Mentzen, Artur Bartoszewicz, inni ciekawi politycy. Zacznę
Ja głosuję, ja głosuję, że również Dominik Tarczyński, który pojawił się w wywiadzie w Valuetainment, tak?
dobrze. Dla pana Dominika też znajdziemy tutaj okienko w naszym programie Pogoda na Grafa, jak najbardziej. Natomiast ja zacznę od Sławomira Mentzena, który złamał resztki mojego polskiego, zostawionego w Polsce serca. Może być tak, że jest to przykład człowieka, który wiele mógł powiedzieć, dopóki niewiele mógł zrobić. No przypomnijmy choćby słynną piątkę Mentzena, która znajduje się właśnie na ekranie. Cytat, drogi YouTubie. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej. To jest Kraków, dwudziestego piątego marca roku pańskiego dwa tysiące dziewiętnastego. Natomiast w momencie, gdy Konfederacja zaczęła mieć realne szanse na bycie trzecią siłą polityczną w tym smutnym kraju, zniknął Korwin, Braun wyjechał, zniknęły prawybory. Te, co rok temu były prawybory, to była farsa. Kongres Konfederacji się nie odbył, wywracanie stolika się nie odbyło, odbywa się za to zasiadanie do stolika. W Konfederacji już chcemy podatków, tylko może trochę prostszych. W Konfederacji już chcemy zusu, tylko może pięć złotych mniej. Także tego.
Ale brutalnie spytam, czego się spodziewałeś? Przecież to, co się w Konfederacji działo od momentu, kiedy pojawił się tam pan Wipler, to kiedy pojawił się ten kurs na centrum, to jest coś, co jest absolutnie przerażające. Może inaczej, przerażające, choć spodziewane w pewnym stopniu. Ludzie, którzy mieli przewrócić stolik, jak nie udało się go przewrócić, ustalili, że sobie do niego dosiądą. Myślę, że jest tam sporo osób, która no, absolutnie przeskoczyła swój poziom, jeśli chodzi o umiejętność myślenia właśnie w kategoriach państwowych, w kategoriach interesu narodowego, bo jest to partia, która nie ma zaplecza, która jest krótko na tym rynku politycznym, jeszcze nie doszli do sensownego poziomu. Ja nie ukrywam, że jakby liczyłem bardzo dużo, czy bardzo mocno na to, żeby Konfederacja coś osiągnęła w tamtym rozdaniu starym w roku dwa tysiące piętnastym przy walce właśnie Bosaka z, Boże drogi, z Dudą i tak dalej, czy później w dwa tysiące dziewiętnastym, to wszystko były rzeczy, które miały bardzo dużo sensu. Natomiast to, co się dzieje od ostatnich, powiedzmy, ośmiu, dziesięciu miesięcy, no to jest degrengolada. To, że odpuszczono w tej chwili ideę prawyborów, to, że kandydaci są układani tak, jak są układani, to, że wywalono tak naprawdę Brauna poza Polskę, tak a nie inaczej ustawiając narrację wokół niego, no to wszystko są działania, które mają sprawić, że ta partia się utrzyma na powierzchni. Natomiast ja myślę, że niestety tu na rok dwa tysiące dwudziesty piąty na wybory prezydenckie i później na wybory do parlamentu za jeszcze kolejne dwa lata szykuje nam się układ bardzo prosty. System będzie musiał stworzyć dla tak zwanej grupy rozczarowanych, i to zarówno Konfederacją, jak i PiS-em, jak i tą konserwatywna, dla tej konserwatywnej części P S L-u, dla konserwatywnej, zainteresowanej polityką części wsi i tak dalej, będzie musiał stworzyć właśnie jakąś nową alternatywę. I tu myślę, że ludzie właśnie pokroju Bartoszewicza, pokroju Tarczyńskiego, ci, którzy się tak twardo i hardo wyrażają na temat tego, że i jedni, i drudzy są źle, którym pozwala się takie rzeczy mówić, których się promuje, bo nie wiem, czy zwróciliście naszą, jakby swoją uwagę, nasi szanowni widzowie, że dzisiaj Bartoszewicz jest absolutnie wszędzie. Wyskakuje po cztery, po pięć razy dziennie z najróżniejszych źródeł, z najróżniejszych miejsc i facet mówi rzeczy, za które tacy jak ja nie byliby zaproszeni do żadnego programu pięć minut później. Także powiem szczerze, jako człowiek, który gdzieś tam po tych studiach telewizyjnych, czy tam telewizyjnych, przepraszam, YouTube'owych łazi po roku, dwóch latach nagrywania filmów, które u innych twórców robią po dwieście, po trzysta tysięcy, czy po sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt tysięcy wyświetleń. Ja przepraszam, powiem to z brutalnie własnego doświadczenia. Wiem, jak wielu ludzi boi się osób o takich poglądach jak moje, mimo tego, że potrafię przywieźć całkiem dobre zasięgi, całkiem dobre wyświetlenia. A ten chłop jest wszędzie, mówi rzeczy, które są naprawdę, naprawdę niezwykle odważne i niezwykle jak to powiedzieć, otwarcie stawiane jak na YouTube'a, nie banują go za to, kanały nie tracą monetyzacji po tych materiałach, on mówi o rzeczach wszystkich, od ludzi w małych czapeczkach, od zastrzyków w ramionko i wielu, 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 wielu innych rzeczach. Mówi nieładnie o wszystkich partiach politycznych, mówi nawet nieładnie o Unii Europejskiej, choć jedyną tak naprawdę tematem, o którym go nie przeszkadza, no to pewne działania takiego kraju położonego nad Morzem Śródziemnym, mimo tego, że potrafi synów tego kraju czasami wytknąć im palcem, że zachowują się nieelegancko. Dziwne rzeczy, natomiast myślę, że dla tej właśnie bardziej konserwatywnej, bardziej prawicowej części elektoratu będą przygotowane znakomite alternatywy wyborcze. Myślę, że będzie ich bardzo dużo, od takich zupełnie szalonych jak pan Żółtek, czy, czy ludzie kompletnie ze skraju, aż po właśnie nazwiska bardzo dobrze znane i nieźle kojarzone, takie właśnie jak Banaś, jak choćby właśnie Tarczyński, czy ktokolwiek inny, taki jak Bartoszewicz. To są wszystko nazwiska, które będą miały dość, jakby taki cel, aby zgromadzić wokół nich ludzi w pierwszej turze, a jak przyjdzie do tury drugiej, rozgrywanej jak zawsze między dwoma największymi niedźwiedziami, to żeby ci ludzie wskazali grzecznie, no to mimo wszystko PiS, czy mimo wszystko P O, mimo wszystko który, któryś z tych dwóch największych, tak żeby wszystko zmienić tak bardzo, aby nic się nie zmieniło. Standardowa zasada w polskiej polityce. I tu prośba z mojej strony, jeśli wierzycie w demokrację, jeśli wierzycie w ten proces, jeśli chcecie iść głosować na prezydenta, czy na kandydatów do parlamentu, czy do samorządów, prośba, nie głosujcie na tych, którzy są ze starego układu, nie głosujcie na tych, którzy są z Magdalenki, tak na wprost. Spróbujmy do tej drugiej tury wprowadzić kandydatów, którzy będą mniej oczywistą alternatywą, choćby po to, żeby się pośmiać, zobaczyć, jak się będą wili i ciskali ci, którzy na nich psy wieszali jeszcze tydzień wcześniej.
Ja też bardzo lubię, jak pan Artur czasami dorzuci do pieca. O, to jest naprawdę mocne.
Potrafi.
Potrafi, potrafi pan Artur. Natomiast ja nie rozumiem tak trzech rzeczy w tym człowieku. Jakbym je zrozumiał, to może bym go także pokochał politycznie. Nie wiem. Natomiast nie rozumiem tego, jak on może być przeciwny państwu i przeciwny Unii Europejskiej, systemowi szeroko pojętemu, w momencie, proszę mnie sprostować, jeśli to nieprawda, jeżeli dziewięćdziesiąt procent czasu czy sto żył z państwa i z Unii Europejskiej, czyli jemu się nie podoba.
No, był jednym z najgrubiej opłacanych w Polsce specjalistów od środków europejskich. To jego praca, to jego poglądy, to jego umiejętności w bardzo dużym stopniu przyczyniły się do tak zwanej betonozy w polskich miastach, bo on specjalizował się w wielkich funduszach tych unijnych dla miast, dla samorządów i tak dalej. Doskonale facet wie, z której strony chlebek masłem jest posmarowany. Zrobił na tym naprawdę niezłą karierę od strony finansowej, natomiast dzisiaj, jak widać, przyszedł czas na politykę, został wskazany na opozycjonistę wobec wszystkich i realizuje tą misję z twardością. Tu mnie na przykład jedna rzecz tylko wkurza, bo powiem ci, ja nie lubię spapranej roboty.
A oni ewidentnie spaprali ten element związany z jego podejściem sanitarystycznym. Ja pamiętam do dzisiaj, jak chyba to w Polsacie było, Łukasz Warzecha się naparzał z nim i wtedy to właśnie Bartoszewicz tak buńczucznie mówił, że on to nie wpuszcza studentów, którzy nie mogą się wykazać certyfikatem i plasterkami na ręce, że te dwie dawki przyjęli. Tymczasem ostatnio u Tomka Drwala, którego no przecież znam, bo, bo też z Tomkiem żeśmy nagrali sporo materiałów bardzo wartościowych, myślę, u Tomka Drwala ostatnio zarzekał się, że niech mi ktoś pokaże, którego studenta nie wpuściłem, niech mi przyprowadzi studenta, którego ja nie wpuściłem na zajęcia. Ja się zachowałem wrednie w tej sytuacji, zadałem brutalne pytanie, kiedy kłamał? Wtedy, kiedy się kłócił z Łukaszem Warzechą, czy teraz, kiedy opowiada o tym, że owszem, mówił tak do Warzechy w, te, w telewizyjnym studiu, ale tak naprawdę nikomu nie blokował dostępu. Ten facet się nie kaja, ten facet nie mówi, że zmienił zdanie, ten facet nie mówi niczego. Ja spodziewam się, jako człowiek, który w, w komunikacji siedział kupę lat, że jeszcze przed samymi wyborami będziemy mieli taki moment, że on zmuszony przez ten właśnie twardy opór ludzi w internecie, którzy przypominają mu tamte słowa rzucone do Warzechy, że on się jeszcze pokaja, pójdzie oczywiście śpiewką pod tytułem, że on jest naukowcem, on jest człowiekiem nauki, wykształconym wysoce i tararara, i w związku z tym on wierzył tym ludziom, którzy wtedy dawali mu pewność procesu naukowego. Jeżeli więc dojdzie do sytuacji, że trzeba będzie się rakiem wycofywać, on się wycofa. Natomiast wracając takim dużym pętelką do początku tego tematu, jak mówiłeś o Grzesiowskim, jeśli główny inspektor sanitaryzmu dopnie swoje, już dzisiaj mamy w Gnieźnie szpital, który wymaga maskowania, już dzisiaj mamy na całym świecie sytuację, w której ta, to szaleństwo wraca, mimo tego, co od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego wypłynęło na temat badań, na temat procesu dopuszczania tych specyfików wstrzykiwanych w ramię, na temat nieskuteczności masek, na temat przekrętów na szpitalach jednoimiennych, dodatkach dawidowych i tych wszystkich innych rzeczach. Myślę sobie, że jeśli okaże się, że atmosfera jednak idzie w tą stronę i lockdowny bardzo przydadzą się zarówno w Stanach Zjednoczonych do przeprowadzenia fałszerstwa wyborczego, jak i u nas tutaj w Polsce do uspokajania nastrojów na ulicach, jak do ludzi przyjdą nowe rachunki za prąd, może się okazać, że on nie będzie musiał zmieniać swojego stanowiska, bo okaże się, że ta nauka, która przez ostatnie półtora roku robiła krok w tył, teraz pobiegnie szybciutko do przodu i dogoni jego poglądy. No zobaczymy, ale trzeba się na to mocno nastawić. Ja jestem bardzo zainteresowany, jaki będzie rozwój sytuacji wokół tego człowieka, bo on jest dla mnie kompletnie niewiarygodny, choć zawsze przypominam i zawsze powtarzam to, gdzie bym nie rozmawiał na jego temat i z kim bym nie rozmawiał, że ten facet paradoksalnie dla nas robi genialną robotę, bo on z pozycji guru, z pozycji tego zatwierdzonego przez, przez tak zwane tradycyjne media, przez establishment mędrca wygłasza poglądy, za które takim Grafom, czy Pogodom, czy Szlachtowiczom, czy nie wiem, Warzechom, czy innym dostawało się o hasłami o onucostwie, płaskoziemstwie, foliarstwie i paru innych rzeczach. Więc paradoksalnie wszystko, co on w tej chwili robi w swojej kampanii prezydenckiej, buduje tak naprawdę w świadomości zwykłych ludzi to, że rzeczy, o których myśmy mówili dwa lata temu, trzy lata temu, cztery lata temu, nie było bullshitem, nie było właśnie wymysłem wyssanym z brudnego palucha. On potwierdza wszystko to, co my powiedzieliśmy trzy, cztery lata temu czy dwa lata temu. Ja się z tego bardzo cieszę.
No jest coś w tym, jest coś w tym rzeczywiście, może tak być, niech się słowo niesie, niech się prawda niesie, natomiast mi się, podkreślam, nie zgadza w tym człowieku, jak on może być antysystemowy, antyunijny, skoro a, z tego żył przez całe życie. Chyba to chodzi o to, że on jest antysystemowy, antyunijny, jeżeli to nie on rozdaje fundusze i nie jest w tym systemie, może wtedy, może o to chodzi, nie wiem, nie wiem. Oczywiście w covidowo dziewiętnasta sprawa, która była emanacją systemu, która po dwóch miesiącach każdy, kto miał oczy i uszy, mógł zrozumieć, co jest grane. Po czterech to już opóźnieni, natomiast te jego ekscesy to były rok, dwa później. No tak było i do dzisiaj, do dzisiaj, jeśli ta sprawa jest podnoszona, to jest obśmiewana, a jeżeli dokładnie tak jak powiedziałeś, zostanie przyciśnięty, no to będzie po prostu opowieść, że to świat nauki.
Opowieści z mchu i paproci. Tak.
Z, właśnie z tych dwóch tworzyw. No i trzecia rzecz, która mi się nie zgadza, daj dokończyć, Radku, daj dokończyć myśl krótką.
Mhm. No to wiesz co, to jeszcze tylko... Mhm. Jasne, jasne.
Dzięki. Druga, ostatnia sprawa, która mi się nie zgadza w tym panu, to jest rozdawanie paszportów właśnie tym mieszkańcom tego kraju nad Morzem Śródziemnym. Na świecie jest tak, że się paszporty, jeśli jest program paszportowy, to często jest on inwestycyjny i się je sprzedaje za pół miliona dolarów, za milion dolarów, za półtora miliona dolarów są takie programy. I to sprawia, że po pierwsze jest selekcja tych ludzi, po drugie, jeśli oni wyłożą milion dolarów, cztery miliony złotych, to z reguły w jakiś sposób więcej chcą z tym krajem pójść, w sensie zainwestować jeszcze więcej, może się przeprowadzić, może coś przywieźć, no zapłaciłeś, traktujesz, cenisz, nie zapłaciłeś, nie cenisz, tak jest ze wszystkim. I pomysł rozdawania tych paszportów, po prostu rozdawania, że ktoś pisze prośbę i dostaje polskich za darmo, no jest według mnie pomysłem kuriozalnym.
Ja myślę, że tu y, trochę pomyliłeś kierunki, bo paszporty sprzedają państwa, w których rządzą politycy interesujący się interesem tego państwa. W naszym przypadku O paszportach i o tych rzeczach decydują ludzie, którzy liczą na poklepanie po plecach przez polityków innego państwa albo organizacji ponadnarodowych, takich jak NATO, jak Unia Europejska, czy choćby jakiegoś G osiem, czy cokolwiek innego. My po prostu od lat nie mamy ludzi, którzy Polską rządzą w polskim, w interesie Polski i w interesie Polaków. To jest niestety, wydaje mi się, jakiś, jakaś odpowiedź na ten problem. Facet, mówię, ma pewną zaletę, bo mówi rzeczy, których nie mówi nikt z nas, albo inaczej, nawet jak my to mówimy, to nam nie wierzą, jemu uwierzą, a jeśli ktoś potrafi zasiać choć odrobinę wątpliwości, dobra nasza, jedziemy do przodu.
Dziękujemy ci, Arturze, zatem, bo jesteś być może częścią tej siły, która wiecznie zła pragnąc, wiecznie czyni dobro faustowskie.
Tak jest.
I to jest okej.